Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezwładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę. I rzekł Bóg: oto wam daję wszelką roślinę przynoszącą ziarno po całej ziemi i wszelkie drzewo, którego owoc ma w sobie nasienie. Dla was będą one pokarmem. Z wszelkiego drzewa tego ogrodu możesz spożywać według upodobania, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy z niego spożyjesz, niechybnie umrzesz.
Padnij! Padnij! Kryj się! Do okopów! Szybko!
Eryk! Eryk! Eryk!
Co chcesz?
Zwariowałeś? Grasz, odkąd wróciłeś ze szkoły. Nauczyłeś się na kartkówkę?
Ta.
Przynajmniej nie kłam.
To po co się pytasz, jak wiesz? Idź stąd, jestem zajęty.
Wyłącz to! Nie chciałabym dostać jutro, że...
Dobra, skończ już, słyszę to 10. raz.
I wciąż to ignorujesz.
Odezwę się, jak coś się zmieni. Dobra, teren czysty, wchodźcie.
Eryk, nie w tę stronę. Wystawiasz się.
A, dobra, sorry. Ej, Cizia, masz jakąś apteczkę jak coś?
Nie mam, musiałem wykorzystać, jak zdobywaliśmy bazę.
No dobra, to trzeba będzie coś znaleźć. Kurde, dostałem.
Chodź, ukryj się za mną.
Padnij!
Zdobyłeś apteczkę.
O, tam stoi skrzynia.
Zdobyłeś amunicję. Misja została zakończona sukcesem.
Wpadasz do nas?
Nie mogę dzisiaj, matka już piany dostaje. A w ogóle uczyliście się na histę? Z czego to jest w ogóle?
Coś o Płocku i II wojnie światowej. Mieliśmy przeczytać jakieś wspomnienia ludzi i pamiętniki, jakieś takie rzeczy.
Dobra, to na luzie, zaraz coś poczytam.
Widzieliście tę Ankę? <laughs> Wyrobiła się, co?
Ta, piękna jest jak kwiat akacji zdychający w ubikacji.
Za to twoja matka musiała się najeść sporo śniegu, zanim cię urodziła.
Co? O co ci chodzi?
Bo jak inaczej mogłaby urodzić takiego bałwana?
Haha, zabawne. A w ogóle to składaliście już papiery na uczelnię?
Ja złożyłem na Politechnikę, a ty?
Jeszcze nie, ale na pewno nie zostaję w tej dziurze zabitej dechami. Jak najdalej stąd. Dobra, kończę. A ty Cizia uważaj, bo znowu sobie coś zrobisz w twarz.
O co ci chodzi?
No chyba nie powiesz, że się z takim ryjem urodziłeś.
Dobra, nara.
Ja też spadam.
Dobra, cześć.
Moje miasto, mój dom. Po ulicach mojego miasta mogłabym chodzić z zamkniętymi oczami. Znałam je wszystkie. Tu Kolegialna przecina ją Tumska. Tam dalej Grodzka, Szeroka i Sienkiewicza. I każdy parapet zastawiony doniczkami, każdy ganek, każdy sklepik, każdą grudkę ziemi. Teraz, gdy o nim myślę, to jakby zawsze pachniało wiosną, jakby kwitło, a słońce zawsze biło po oczach. Co kochać, gdy przyjdą i zabiorą wszystko? Czy cegły surowe nędznie ściełające drogę? Czy kwiaty zwiędłe, bo one już poddały się wojnie? Czy biblioteki bez ksiąg? Co kochać, gdy nawet z echem wieczorem nie możesz porozmawiać, bo usłyszą echo, przyjdą i sami uciszą ciebie i echo. Co kochać, gdy ulice nie są takimi, jakimi były kiedyś? Czy można kochać Erich-Koch-Strasse, Domstrasse, Burgstrasse, Hermann-Göring-Strasse, Breitestrasse? A my i tak na opak. I jak nam zrobili ulice zabudowane domami podobnymi do stodół, to nazwaliśmy ją Stodulna.
Eryku, ty wiesz, jak jest po wojnie, gdy jesteśmy wolni. Powiedz mi, jak jest? Eryku, co kochasz? Czy kochasz swoje miasto? Czy kochasz matkę, ojca, czy tylko siebie?
Czy rzeczywiście Bóg powiedział: nie jedzcie owoców ze wszystkich drzew tego ogrodu? Niewiasta odpowiedziała wężowi: Owoce z drzew tego ogrodu jeść możemy, tylko o owocach z drzewa, które jest w środku ogrodu, Bóg powiedział: nie wolno wam jeść z niego, a nawet go dotykać, abyście nie pomarli. Wtedy rzekł wąż do niewiasty: Na pewno nie umrzecie, ale wie Bóg, że gdy spożyjecie owoc z tego drzewa, otworzą się wam oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło.
Eryk, obudź się.
Dobra, mamo, już, już.
Obudź się!
No chwila, już, już.
Eryk, obudź się!
Czego? Kim ty jesteś?
Jestem Jadwiga. Musisz wstać.
Dlaczego?
Zabieram cię na wycieczkę.
Na jaką wycieczkę? Gdzie?
Do Schrettersburga.
Znam to miejsce, przecież to ratusz, stary rynek.
To już nie ratusz, a Rathaus na Horst-Wessel-Platz. Nie wiesz, jak bardzo zazdroszczę, że znasz Płock wolny. Piękny, radosny i wolny.
A ty takiego nie znałaś?
Tylko przez chwilkę znałam go takim, jakim znasz ty. Spójrz tutaj.
Obywatele Rzeczypospolitej. Nocy dzisiejszej odwieczny wróg nasz rozpoczął działania zaczepne wobec państwa polskiego, co stwierdzam wobec Boga i Ojczyzny. W tej chwili dziejowej zwracam się do wszystkich obywateli państwa z głębokim przeświadczeniem, że cały naród w obronie swojej wolności, niepodległości i honoru skupi się wokoło wodza naczelnego i sił zbrojnych oraz da godną odpowiedź napastnikowi, jak to się już nieraz działo w historii stosunków polsko-niemieckich. Naród polski, pobłogosławiony przez Boga w walce o swoją świętą i słuszną sprawę, zjednoczony z armią, pójdzie ramię przy ramieniu do boju i pełnego zwycięstwa. Ignacy Mościcki, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej.
Czemu mnie tu przyprowadziłaś?
Nie zadawaj pytań. Obserwuj.
Ja pierwszy o tym pomyślałem.
Nie wygłupiaj się, przecież nawet ci się nie podoba.
Skąd wiesz? Chyba jak pomyślałem, to pomyślałem, czyli mi się podoba.
Mogłem ci wcale nie mówić.
Dobra, pociągniemy zapałki. Jak wyciągniesz złamaną, to idziesz, a jak całą, to ja idę.
Dobra, niech będzie. No nie!
Ej, Hanka, poczekaj chwilę.
Na tym się znają. Na dziewczętach. Wojna ma tę dziwną siłę, że przyciąga do siebie ludzi, bo ludzie potrzebują bliskości, ciepła i bezpieczeństwa, choć przez chwilę. I spacerują śmiejąc się, jakby to wszystko się nie działo. Żartują często i prześcigają się w imponowaniu dziewczętom. I płodzą dzieci, żeby coś po nich zostało, zdając sobie sprawę, że te dzieci to tylko mięso armatnie.
Bez przesady, w głowie mają robienie dzieci jak wojna za pasem? Trzeba było się zbroić, szykować, to może byśmy coś ugrali.
Z pustego i Salomon nie naleje. Skąd wziąć tyle broni dla tych młodych ludzi? Robili co mogli. A płodzenie dzieci było jedną z form obrony przed całkowitym zniszczeniem polskiego narodu. Zabito tylu, że niewielu z nas by zostało. Maszerują nasi młodzi żołnierze. Równym krokiem idą, choć serce drży. Idą zabijać na front. Pociski zasieją w polskiej glebie. Czy coś wyrośnie z tych nasion? Czy może to nie oni zabiją, a ich zabiją? Poległ, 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 poległ.
Przestań.
Poległ, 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 poległ.
Przestań! Rozumiem.
Ile mamy jeszcze czekać? Zaraz mi odmarzną ręce.
Chodź, musimy przedostać się na drugą stronę Wisły.
Na Radziwie? To daleko, chyba nie pójdziemy pieszo.
Przecież śpisz.
Gdzie jesteśmy? Strasznie tu zimno.
No, w końcu jest minus 22 stopnie. To sklep przy Stoczni Rzecznej. Czasami można tu było dostać jakieś produkty spożywcze. Niby nie za dużo, ale na tyle, żeby można było przeżyć. Oczywiście, jeżeli ktoś był wystarczająco wytrwały.
Ale tu jest zimno.
Co ona zrobiła? Czemu oblała te kobiety wodą?
Dla zabawy, żeby pokazać, jak Niemki gardzą Polkami. Polskie świnie, tak nas nazywali.
Ale przecież jest mróz.
Schneller, schneller!
Zostaw mnie, sama przejdę.
Schneller! Polnische Schweine.
Uciekaj!
<laughs> Polka uderzyła Niemkę w twarz. Widział ktoś coś takiego?
Wpuśćcie mnie! Chcę wejść! Dajcie mi jeść! Co mam dać dzieciakowi? Otwierać! Otwierać!
Matki walczyły o życie swoich dzieci, a dzieci walczyły o zdrowie i życie matek. Miłość ponad wojną. A jak jest z twoją matką, Eryku?
Chcę już wrócić do domu. Po co mnie tu przyprowadziłaś? Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy na Pechstrasse. Mamy 18 września 1942 roku.
Co to za przedstawienie? Kto tam stoi?
13, którzy sprzeciwiali się ignorancji. 13 tych, którzy opierali się niemieckiemu reżimowi. 13 bohaterów.
Nie chcę tego oglądać.
Dlaczego?
Nie wiem. Chyba się boję.
Oni umrą.
Nie chcę tego oglądać.
Jeszcze Polska nie zginęła!
Kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Po co mi to pokazujesz?
Marsz, marsz.
Nie chcę tego widzieć. Chcę wracać do domu.
Zabrałam cię tutaj, bo zgubiłeś wartości, a ja chcę, żebyś je odnalazł.
Nie zgubiłem wartości. Wiem, co jest ważne.
Czy na pewno?
Hej, chłopaku! Kiedyś puszczałeś orzechowe łódki na jeziorze. Nawet czasem pokonałeś kolegów, <clears throat> imperatorze. A dzisiaj oglądasz streamy leniwie w fotelu. I posiedzisz, no, ze 3 godziny na telu.
Kiedyś mama cię zganiła za zbyt słabe stopnie i siedziałeś obrażony, a niech to gęś kopnie. A dzisiaj udupiła cię facetka od Gery. Wywalone, nie będą cię straszyć, durne mohery.
Kiedyś wspominałeś, poznałeś się na rybakach, a potem rozmawialiście gdzieś tam, w polnych makach. Dzisiaj pamiętasz, że wyrwałeś na Insta tę dupę. Miała zdjęcie w lustrze i idealną, okrągłą pupę. Kiedyś wołali cię koledzy.
Ej, zejdziesz?
No przecież wiecie.
Dzisiaj z e-fajkiem chodzisz po wirtualnym świecie.
Hej, dziewczyno! Kiedyś zbierałaś złote mlecze na łące pod lasem i plotłaś z nich wianki, układałaś bukiety czasem. Dzisiaj musi być make-up, samoopalacz i szminka. Plus jakiś koleś, dobre auto i 3 lampki winka.
Kiedyś, gdy nie rozumiałaś matematyki w szkole, zostawałaś po zajęciach i ćwiczyłaś parabole. Dzisiaj, gdy nie chciało ci się zrobić pracy domowej, wpisałaś w internet, tam znalazłaś wszystko gotowe.
Kiedyś spotkałaś chłopaka na Tumach koło katedry. Potem pisał listy, choć dzieliły was kilometry. Dzisiaj poznałaś go przez Tindera. Sparowało was. Trochę banan, ale jest spoko. Przystojny i ma hajs. Kiedyś plotłaś warkocze przyjaciółkom wieczorami. Dzisiaj strzelacie sobie selfie złotymi iPhone'ami.
Przestańcie, dajcie mi już spokój. Zrozumiałem. Już zrozumiałem.
Pan Bóg zawołał na mężczyznę i zapytał go: Gdzie jesteś? On odpowiedział: Usłyszałem twój głos w ogrodzie. Przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg: Któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść?
Dotknąć przeszłości. Scenariusz Oliwia Olejnik. Reżyseria Renata Kraszewska. Realizacja nagrania, udźwiękowienie, montaż i efekty specjalne Piotr Tobota. Słuchowisko powstało dla uczczenia 80. rocznicy wybuchu II wojny światowej w ramach projektu Stowarzyszenia Bibliotekarzy Polskich Oddział w Płocku zatytułowanego Dotknąć przeszłości, dofinansowanego ze środków miasta Płock. W słuchowisku udział wzięli uczniowie Akademickiego Liceum Ogólnokształcącego przy PWSZ w Płocku: Filip Baliński, Gabriela Bieńkowska, Ida Gapińska, Laura Hain, Dagmara Jasińska, Filip Jędrzejewski, Jan Kraszewski, Sara Mikołajczyk, Aleksandra Milewska, Jan Olszewski, Natalia Przybylska, Sandra Sieradzka, Nina Śmiechowska, Jacek Zawitowski, Wiktor Zgliński. Słuchowisko Dotknąć przeszłości przygotowało Stowarzyszenie Bibliotekarzy Polskich Oddział w Płocku w partnerstwie z Książnicą Płocką imienia Władysława Broniewskiego. Koordynator projektu Bogumiła Tobota.